O kurczę, ty, on jest jakiś gigamocny. Jest jakiś gigamocarz. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest odcinek z BeamNG.Drive, gdzie testujemy samochody na szalonym torze testowym. Czy samochody dojadą tutaj, czy samochodom uda się dojechać do tego punktu i przejść do kolejnej fazy, tak jak ten oto Hirochi Sunburst. I też ten samochód będziemy dzisiaj testowali tak próbnie w wersji rozszerzonej tego toru testowego, bo jak się ostatnio dowiedzieliśmy, ten tor testowy jest naprawdę dużo większy niż myśleliśmy, więc na pewno sprawdzimy ze dwa samochody, czy w ogóle dojadą do tamtego miejsca. A mamy chyba już cztery, którym się udało. Trzy na pewno, nie wiem czy cztery możliwe, którym się udało. Więc zbieramy coraz więcej samochodów, żeby zrobić jakby finał i drugi etap, nie? Także dobra, sprawdźmy dzisiaj tego Hyundai'a. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach oczywiście pod filmem, zostawcie też subka w drodze do 25 tysięcy, już prawie 22 tysiące was jest, ja pierdzielę. Mega fajnie, mega się cieszę, jestem z was dumny i zadowolony. Oczywiście wpadnijcie też na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem, a my lecimy Hyundaiem. O kurczę, ty, on jest słabszy niż mi się wydawało. On się wydaje słabszy w tym momencie, tym pierwszym podjazdem, niż by się wydawało. Naprawdę. Patrzcie, taki wolniutki, powolutku se podjeżdża, rozwala się i cup, i do dupy. Ty, nie, no okej, musimy jakąś inną wersję chyba wybrać tego Hyundai'a. Tylko ciężko stwierdzić, co tam jest napisane w tym Hyundai'u, jako że to jest ta rosyjska modyfikacja. Więc ciężko stwierdzić, która będzie mocna? Stop Ham, to tylko tyle widzę, że to jest Stop Ham na pewno i pamiętam, jak akuratnie to oglądałem namiętnie, tego Stop Hama. To było całkiem ciekawe, jak im nalepiali na szyby te naklejki, ale teraz czym możemy tutaj pojechać? Co może być gigamocne? Restyling Sport, let's go! Może to będzie na tyle mocne, żeby podjechać. Tryb sportowy i lecimy. O, no podjedź, no podjedź, tak dużo. Ja czuję, że ten samochód dałby radę, tylko musi podjechać. Brakuje mu troszkę mocy. Takie mocy na początku, bo jak już testowaliśmy wczoraj sobie ten samochód, ten samochód gdzieś tam daje radę, ale on się mocno długo rozpędza. A na tej mapie, w tej konkurencji długie rozpędy to niestety są na minus bardziej. O, to pierwsze zderzenie jakby. On się wydaje mi trochę za długi, ten samochód. Ewentualnie jakbyśmy spróbowali inaczej podjechać, żeby on tu o nie uderzył, nie? Że tylko się rozpędził zamiast uderzać. O, no jest bliziutko, no proszę, podjedź mi tym samochodem.
No jedź, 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 jedź. Dasz radę, dasz radę. Dasz radę, no wypnij się tam na górę, no wespnij się w sensie. Let's go! Daj, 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 no chłopie, co ty robisz? Dobra, on się tu rozwala. Właśnie widzicie, niektóre pojazdy, mimo tego, że mogą być dobre, one się rozwalają na początku praktycznie, nie? Nisko zawieszone samochody, samochody, które są długie przy okazji, ciężkie. No ale przede wszystkim to niskie zawieszenie tutaj sprawia chyba, robi robotę. Dobra, przeciągnijmy go trochę z powrotem, jakby on zaczynał z tego punktu. Widzicie? On ma problem wyjechać z tej dziury, tak naprawdę. I to dla niego jest naprawdę mocnym problemem. No dajesz, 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 dajesz teraz siłą rozpędu, no. Dobra, nie wiem, ja bym go przeciągnął, powiem wam. Kurcze pieczone. Ja bym go przeciągnął kawałek, ja bym go chciał zobaczyć na dalszym etapie, ale... Że on nie może podjechać, to jest szaleństwo jakieś. To jest niepojęte, powiem wam, że on nie daje rady tu podjechać. Nawet jakaś tam wersja sportowa. No to niezła wersja sportowa. No chyba nie na taką mapę, jak widać. Na załączonym obrazku. No nie no. Zaraz mnie coś trafi, powiem wam. Aha. Trafiło to teraz mój samochód zdecydowanie. Na kamyczku. Jakby w ogóle, nie wiem, te biegi nie wchodziły, coś. Mam wrażenie, że jakby pojechać to na manualu, to by było lepiej trochę, mocniej. Oj, kamienie są poukrywane w tych zaroślach zielonych. No tak, jedź 20 na godzinę, na pewno wyjedziesz. Ja pierdykam, no. Żeby było go za co jeszcze podciągnąć, nie? To tak jak nauczyciel, który chce za wszelką cenę dać 2 dla ucznia, nie? Chociaż on nie zasługuje. Chociaż żeby było jak nagiąć trochę te zasady. Jakbym dojechał tutaj o wyżej, tak jak wcześniej, to mógłbym go tak popchnąć troszeczkę, jak zresztą chciałem to zrobić, ale no musi dojechać. No kurcze pieczone, panie, idź pan w ciul. Ja nie wiem, teraz nawet gorzej niż wcześniej, nie? Nie wiem, o co chodzi. O, no i dlaczego teraz gorzej jest niż było wcześniej? To jest też moje pytanie, nie? Dlaczego teraz wychodzi gorzej niż to było dosłownie jeszcze chwilę temu? Sam wyjechał! Wyjechał, dobra, udało się wyjechać. Dobra. Jeden skok zaliczony, drugi skok zaliczony. Dobra, byle żeby się respa tu zaliczył sobie, wariaciku. Dobrze, ma to, mamy to, najważniejsze, jest respik.
Kurczę, przepraszam, przepraszam, nacisnęło mi się. Jest respik jak coś, zdobyłem go. Żeby nie było. I to bez naciągania nawet na siłę, więc udało się to zrobić. Dobra, przeskoczył, przeskoczył, bez problemu. Ej, nie, czekajcie, ja ominąłem chyba jeden checkpoint. Tak, on tu wyskoczył. Przepraszamy bardzo. Ja wyskoczyłem. Nie, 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 czekajcie. Ja tu zjechałem. Ja tu wyskoczyłem? Czy ja ledwo wyskoczyłem w to miejsce? I myślałem, że mam Nie, ja chyba... Dobrze chyba jest, dobrze. Chyba wszystko jest legitnie, mi się wydaje. To jest wszystko w porządku jak najbardziej. Dobra, przejechał to przejechał, na co drążyć? Insert, cyk i lecimy. Do przodu, let's go. Może akuratnie, może to niskie zawieszenie sprawi, że się nie porozwala cały na opon... Może za drugim podejściem się uda. <laughs> O kurcze, pieczone, jest grubo, jest grubo. Oj, gruby ten samochód, bez kitu. Jeszcze raz. One more time, let's go. No dajesz, dajesz tym Hyundaiem. Oj, drążki połamane, wszystko połamane, jak Marnel prawie. Ostatnio połamany samochód. Dobra, i nie ma tego. No próbuj, próbuj, próbuj dalej. Próbuj szczęścia. Tak leciutko, może? Nie, urywa go, urywa go cały czas. Ten samochód się nie nadaje tu, kompletnie się nie nadaje. Przynajmniej w tej wersji, którą właśnie widzicie, którą wam zaprezentowałem. No nadaje się do tarcia chrzanu co najwyżej. W tym momencie pojazd. Co tu się dzieje? O, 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 o! Ej, cztery koła są. To dlaczego nie podjeżdża? No, ja wiem dlaczego. Bo jest kurczę za słaby, żeby podjechać. Patrzcie, on się blokuje. Za długi. On ma napęd na przód, by the way, tak? Ajajajajaj, karamba. Nie, no, on jest za słaby, powiem wam. No, nie ma co. Z gówna nie będziemy tu lepić, że tak powiem. Nie wiem, czy Vortex był testowany przeze mnie na tej mapie, szczerze. Nie wiem. Ale mam ochotę go przetestować. Czekajcie, Vortex?
Loading World Editor. Nie chcę World Editor. Loading. Halo, nie chcę tego ładować. Halo, co chwilę Exit Editor. Dobra, pojazdy. Vortex, Vortex, Vortex. Czy ja nim tu jeździłem? Ej, nie pamiętam. Gawry, a Vertex, Jezu, Vortex ja piszę. Vertexem jeździłem, tu nie wiem, ale on ma tyle różnych opcji, że nawet jak... Ty! On ma Deo Volante Spec! Na skoki narciarskie go trzeba zabrać w tej wersji. O, Belasco Lightning. On ma Cannon Car, Jezus Maria, to jest jedna z fajniejszych modyfikacji. G, G, co? Co to jest? GCG Edition? What the fuck? Fail Race Edition, to jak z Australii. Generał It. A, Taxi, Taxi. Jaką wersję w ogóle wziąć? Innocent Customs. Offroadową. Nie no, offroadową to pewnie jeździliśmy. On i tak wydaje mi się, że jest wyżej położony. Dobra, na pewno w tej wersji nim nie jeździłem. O. Nawet jeżeli nim jeździłem, to nie w tej wersji, także... Aha, a co, nie działa? O kurcze. Kurcze ty. O kurcze ty, on jest jakiś gigamocny. Jest jakiś gigamocarz. On jest za mocny. Odnoszę wrażenie, iż on jest nawet za mocny. Trzeba tak leciutko bardzo, dobra. Insert, dojechaliśmy za pierwszym. Tak bardzo leciutko muszę. Wręcz. Leciutko naciskam gaz i puszczam nogę z hamulca. Zwolnienie blokady, insercik. I teraz, to jest najważniejsze. Jak on tu przejedzie bez straty kół, to powinien dać radę. Ty! Samochód, który najlepiej sobie dał radę na ten moment, na tej mapie. Tu bez problemu przejeżdża. Zobaczymy, jak tu sobie poradzi. Właśnie, za dużo mocy też może nie być dobre w takim momencie. Zdecydowanie to nie jest dobre. Oj. Oj, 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 do tyłu. Takie samochody zazwyczaj do tyłu już nie jeżdżą. Oj, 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 nie, nie. Oj, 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 oj. O, dobrze, dobrze, na tych drzwiach jakoś się wyprostował. Świetnie, świetnie, dajemy radę. Jest git. I teraz wjeżdżamy tutaj na dół. Oj. Za wysoko? Czyżby? Czy tam za nisko, za wysoko? Czekajcie, czekajcie, próbujmy to zrobić. Oj, garb mu się zrobił na górze po prostu.
O kurczę, dlaczego to się nie chce wygiąć do końca, albo... O nie, a najgorsze jest to, że tu ten przód jakby się tak sfalował. A, i to ta teksturka jest do dupy po prostu. Tak mi się wydaje w tym momencie. A możemy to bokiem przejechać? Istnieje taka szansa. Dobra. Dobra, przejechaliśmy to bokiem, pozdro. I to też bokiem. No dobra, mamy samochód, który tu dotarł, żeby nie było. Turn car, use control plus mouse. Dobra, mamy samochodzik i patrzcie, on jeszcze w wersji... A, no dobra, w tej wersji to już nie pojedzie za daleko chyba. Możemy go tu nawet zinsertować od razu, za pierwszym razem, ty. Najlepszy samochód na ten moment, który tu podjechał. Patrzcie, on tyłem pod taką górkę podjeżdża, on jest szalony. Are you mad, bro? Co jest? Dobra, zrespmy sobie tego, to sprawdźmy jeszcze tak poglądowo, na innej wersji, bo myśmy jeździli wersją nie offroadową tu, tylko policyjną dotarliśmy do tego momentu, także z tego co pamiętam, tym sunburstem policyjnym. System indukcji, to tam mamy go w dupie No nie, jak dęciak się zatrzymałem na tej skałce, powiem wam. Jak dęciak. Oj. Po prostu nie wjeżdżać na skałki i będzie git. Naprawdę. Jak nie wjadę na skałki, nic mi się nie stanie. Powinno być wszystko w porządku. Dobra, cyk, jedziemy jedną z tych dróg. Okej, i co teraz? To jest moje pytanie. Oj, tu nas też tak ciągnie po tej wodzie, powiem wam. Ej, tu samo nam jedzie po wodzie, tak jak wcześniej. Bez kitu, my tu nie mamy praktycznie możliwości się ruszyć sami z siebie. No, patrzcie jak nas przeciąga, co jest? Ale mamy ciąg do jazdy dalszej, szybszej. Oj, też nas wygięło. O kurczę, ej, dobre to jest, dobre! I tylko najlepsze samochody, które przetrwają tamto coś mogą tędy, wiecie, jechać i się zmierzyć tu. W tym miejscu. Wsteczny nie działa, nie wiem, możemy to odgiąć trochę. Żeby sprawdzić, wiecie, no tak dzisiaj testowo całkowicie ta druga trasa. A powiem wam, wydaje się mega przyjemna ta druga część trasy.
Oj, żebym do wody po prostu teraz nie wskoczył, w sensie, co oni chcą ze mną tu zrobić? A, to jest woda zwykła już, która zatrzymuje. Okej, ciekawe. Fajne to było, podobało mi się, powiem wam. Jak najbardziej, tylko tu jakiś respik powinien być. Tak, jest checkpoint, okej. Tu jest checkpoint do zrobienia. Świetnie, offroad. Or. A, że albo to, albo to? No to jest trasa offroadowa w teorii. Pojazd też mamy offroadowy. A, ale mogę przejechać jakby punkt jadąc takim skill testem GTA-owym. No ale właśnie widzicie, w takich skill testach najtrudniejsze jest to, że was jeden zły ruch, tu się nie wywrócicie z pleców czy z boku na przód nagle, jak w GTA. I to jest ta różnica, mocna dosyć. Ej, fajne to jest, powiem wam. Dobra. Ty, no to my musimy sprawdzić jeszcze jakiś pojazd. Na pewno jakiś pojazd jeszcze mamy na myśli. O, dobra, czekajcie, nie ten sobie weźmiemy z powrotem. Jeszcze musimy jakimiś pojazdami dojechać, żeby było ich jak najwięcej na tamtym etapie, nie? Ewentualnie faktycznie będziemy niektóre drugi raz testować, tylko że na drugim etapie mamy tych, którym się udało awansować w pierwszym etapie, którzy dostali punkty i mamy tych, którym się nie udało, ale próbują swoich sił w drugim etapie. Nie wiem, czy Hirochi CCF testowałem, szczerze. Też by siadło jakąś listę zrobić samochodów, które testowałem już na tym trybie, bez kitu. Dobra, ale ja wiem, czego nie testowałem zapewne. Tego Forda Mustanga GT, którym ostatnio skakaliśmy. Gdzieś tu powinien być Ford Mustang. O, ten policyjny nie, dawać Shelby 3 GT 350R. Tym nie jeździłem w ogóle chyba. W tej wersji. O tak! O tak, jedziemy! Wygląda jak żywcem z GTA czy z czegoś wyjęty. O kurcze pieczone, dobra, ale nie dał rady. No tak jakoś wolno bardzo, nie? Dobra, teraz tryb sportowy. No, nie wiem, o co chodziło. Tak wolno sobie podjechałem. Teraz już trochę lepiej. Oj, źle sobie stanąłem. Dobra, zamrucza. Ładnie, ładnie. On ma problem z dobrym, szybkim rozpędem chyba też. Kolejny samochód z taką właśnie wadą swoją. Oj, to tego na pewno nie przeskoczę w ten sposób. No, podjeżdżając 2 na godzinę. Praktycznie. Na pewno tego bym nie zrobił.
I teraz tak, cyk. Subarashi. Sugoi, sugoi. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Oj, za wolno znowu. Kurcze pieczone, no. Nie chciałem za szybko i zwolniłem mocno. A okazało się, że byłoby git całkowicie. Jak najbardziej. Dobra, można go podciągnąć, bo on i tak to przechodzi, tylko trzeba byłoby startować normalnie. Mamy ten rozpęd skrócony. Startowanie mamy lekko skrócone przez ten taki respik niepocieszający. On to powinien na spokojnie przeskoczyć, tylko ja jadę jak lamus denty. W piekle zaklęty. O, mamy go, dokładnie tak. Więc zrespmy też wariacika, cyk. Oj, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Kolejny checkpoint zaliczony. Fajnie. I lecimy dalej. To jest najważniejszy punkt. Kurczę, no połamało go. Jakby go nie połamało. Ja czuję, że ten samochód ma szansę to zrobić, powiem wam. Tylko żeby go aż tak nie połamało. O tym właśnie mówiłem. A i tak jadę bez jednego koła, podjechałem tu. Tylko bez tego jednego koła może być ciężko mi wjechać, dokładnie. No, to mi weszło, czekajcie. To wyrwać. Zderzak przedni po prostu wyrwać z tego samochodu teraz. I będzie git. Ja wam mówię, on to jeszcze przejdzie, ale on jest też, kurczę, długi, nie? Ten pojazd. Bardzo długie samochody. No i bez koła jedziemy, ja cały czas to przypominam. Jedziemy bez koła. Ja myślę, że jak ten samochód już tu dojechał, to że sobie poradzi. O, jak na szkole jazdy, bez kitu. Też na milimetry. Dobra, dobra, o, tego może nie przejechać bez koła. Faktycznie, może to być problem lekki. Ja bym go i tak przepuścił, powiem wam. Ja bym i tak go widział, bo jedziemy teraz bez koła. Moglibyśmy próbować wjechać tu z kołem, nie? Patrzcie, patrzcie na to. Jaki wariacik mocny.
Ja wam mówię, z kołem to by przejechał jak z palcem w dupie po prostu. To go trochę podciągnąć w lewo teraz. Ojojoj, czekajcie, podciągnąłem go aż tak, że sobie drugi ekran cały podciągnąłem też. <laughs> Bez kitu, aż tak go przeciągnąłem. Dobra, zepsułem sobie coś teraz, ale ja myślę, że ten samochodzik się nadaje i czas wybił na zakończenie tego odcinka. Także trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Hejka!